Druk trzy D otwiera drzwi na wiele możliwości. Jeszcze nigdy nie było tak łatwo pozyskać rzeczy, których nie ma w większości sklepów. A nawet jeśli są, to bardziej opłaca się wydrukować je samemu. Poza tym, zawsze da się spersonalizować wydruk pod prywatne potrzeby. W tym odcinku pokażę Wam kilka przydatnych gadżetów, które ostatnio wydrukowałem. Zacznę od czegoś dla posiadaczy kotów. Byłem ostatnio w sklepie w poszukiwaniu łopatki do kuwety. Wszystkie dostępne były zrobione z cienkiego, elastycznego plastiku i nie wyglądały na zbyt trwałe. Zamiast pojechać do innego sklepu, rozpocząłem poszukiwania odpowiedniego modelu w internecie. Te wszystkie modele nie wyglądają zbyt zachęcająco, ale w końcu znalazłem to. The Litterator. Wygląda solidnie i ma dobre oceny na Printables. Nie zwlekając, pobrałem model, który jest tak duży, że ledwie mieści się na stole roboczym drukarki. Używam filamentu A B S, aby model miał jak największą sztywność i wytrzymałość. Minęły cztery godziny i wydruk jest gotowy. Po wyłamaniu suportów mogę przetestować moją nową łopatkę. Jeśli miałbym coś poprawić, to dałbym tu większe otwory, żeby nie zatykały się żwirkiem. Sama łopatka mogłaby być trochę większa, ale wtedy trzeba byłoby ją wydrukować w kilku częściach, żeby zmieściła się w drukarce. Tak jak w kilku częściach wydrukuję kolejny przedmiot, ale od początku. W mojej lustrzance połamała się osłona obiektywu. Na szczęście ma on często spotykaną średnicę pięćdziesiąt pięć milimetrów i w sieci jest mnóstwo projektów gotowych osłon. Szybko znalazłem dobrze wyglądający projekt. Ruchome elementy trzeba wydrukować osobno, dlatego model jest podzielony na cztery części. Tym razem wybrałem filament P E T G, który jest bardziej elastyczny. Po zakończeniu wydruku mogę połączyć wszystkie elementy w całość. I tu napotkałem na pewien problem, bo części nie pasowały do siebie zbyt dobrze. Ale łatwo można temu zaradzić. Tak wygląda efekt końcowy. Element wykonany z P E T G ładnie sprężynuje. Jeżeli chodzi o dopasowanie, można by tu trochę poprawić wymiary, żeby lepiej pasował do obiektywu. Właśnie wymiary kompletnie nie zgadzały się w kolejnym wydruku. Chciałem wydrukować case na telefon. Znalazłem właściwie jeden sensowny projekt do tego modelu Xiaomi. Jest tu nawet opcja ze Stitchem albo Goku, ale pozostanę przy standardowej wersji. Tym razem użyłem filamentu T P U, żeby uzyskać gumowy case. Zobaczymy za chwilę, czy to się sprawdzi. Spójrzcie na to. Efekt niezamierzony, ale na plecach case'a powstał całkiem fajny wzór. Model jest bardzo elastyczny, przez to, że ma cienkie ściany. Chyba nawet za bardzo elastyczny. To jeden z powodów, dla którego case nie trzyma się zbyt dobrze telefonu. Ale tak jak wspomniałem, są też problemy z wymiarami. Wycięcie na kamerę nie jest do końca tam, gdzie powinno być. Podobnie otwory na przyciski. To oznacza, że muszę poprawić model w kilku miejscach. Tym razem zastosuję także filament P E T G.
Druga wersja nadal jest dość elastyczna i lepiej pasuje na telefon. Myślę, że sprawdzi się dobrze. Gdy parkuję gdzieś samochodem, czasem muszę zostawić bilet za szybą. Jeśli ten bilet poleci dalej, między szybę a kokpit, będzie trudno go stamtąd wyciągnąć. Raz nawet nie zauważyłem, że wywiało mi bilet na podłogę. Na takie sytuacje idealnie nada się Car Ticket Holder. Ten wydruk jest stosunkowo niewielkich rozmiarów, więc po piętnastu minutach jest już gotowy. Składa się tylko z wygiętego uchwytu i miejsca na taśmę dwustronną, którą teraz przykleję. Przenieśmy się do samochodu. Wcześniej już oczyściłem szybę, więc mogę przykleić uchwyt i przetestować jego działanie. O! Uważam, że uchwyt jest trochę za bardzo wygięty i za mocno dociska do szyby. Gdybym go poprawił o dosłownie milimetr, pewnie dużo łatwiej wsuwałoby się bilety. Ale jak widać, spełnia swoje zadanie. To już wszystkie przydatne gadżety na dzisiaj. W jednym z przyszłych odcinków planuję wydrukować najciekawsze minigry. Dzięki za oglądanie.